Cześć, zapraszam Cię na moje afirmacje, ale ostrzegam, to nie są cukierkowe teksty, które masz sobie powtarzać dla poprawy humoru. To są słowa, które mają Ci wejść do głowy jak młot i sprawić, że staniesz się twardszy niż kiedykolwiek wcześniej. Jeśli naprawdę chcesz trwałej zmiany, dobrze trafiłeś. Jeśli wymagasz od siebie więcej, niż inni w ogóle od ciebie oczekują, jesteś we właściwym miejscu. A nawet jeśli przyszedłeś tylko posłuchać, to i tak coś w tobie pęknie. Bo te afirmacje nie pozwolą ci zostać tym samym człowiekiem. Dlatego subskrybuj, zostaw komentarz i daj lajka. Dzięki temu będziesz miał codzienny kop w dupę, który przybliży cię do celu. Pamiętaj, tutaj nie chodzi o chwilową motywację. Tutaj chodzi o zmianę na całe życie. Regularnie uczę mój mózg dobrych nawyków. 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 Daję sobie zgodę na popełnianie błędów. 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 Cieszę się, że w końcu potrafię stanąć za sobą i postawić siebie na pierwszym miejscu. Cieszę się, że w końcu potrafię stanąć za sobą i postawić siebie na pierwszym miejscu. Cieszę się, że w końcu potrafię stanąć za sobą i postawić siebie na pierwszym miejscu. Cieszę się, że w końcu potrafię stanąć za sobą i postawić siebie na pierwszym miejscu.
Cieszę się, że w końcu potrafię stanąć za sobą i postawić siebie na pierwszym miejscu. Cieszę się, że w końcu potrafię stanąć za sobą i postawić siebie na pierwszym miejscu. Olewam pozytywne myślenie, stawiam na pozytywne działanie, a myślenie się dopasuje. Olewam pozytywne myślenie, stawiam na pozytywne działanie, a myślenie się dopasuje. Olewam pozytywne myślenie, stawiam na pozytywne działanie, a myślenie się dopasuje. Olewam pozytywne myślenie, stawiam na pozytywne działanie, a myślenie się dopasuje. Olewam pozytywne myślenie, stawiam na pozytywne działanie, a myślenie się dopasuje. Ciągle chcesz się przygotowywać do wyzwania, które nie chcesz podjąć. Ciągle chcesz się przygotowywać do wyzwania, które nie chcesz podjąć. Ciągle chcesz się przygotowywać do wyzwania, które nie chcesz podjąć. Ciągle chcesz się przygotowywać do wyzwania, które nie chcesz podjąć. Ciągle chcesz się przygotowywać do wyzwania, które nie chcesz podjąć. Twoje najważniejsze rozmowy to te ze sobą samym. I jesteś winien sobie wyłącznie prawdę. Ja wyłożyłem sobie sprawę bez cenzury i uwierz mi, to nie był zbyt śliczny obrazek. Jesteś winien sobie wyłącznie prawdę, a nie dobre samopoczucie. Twoje najważniejsze rozmowy to te ze sobą samym. I jesteś winien sobie wyłącznie prawdę. Ja wyłożyłem sobie sprawę bez cenzury i uwierz mi, to nie był zbyt śliczny obrazek. Jesteś winien sobie wyłącznie prawdę, a nie dobre samopoczucie. Twoje najważniejsze rozmowy to te ze sobą samym. I jesteś winien sobie wyłącznie prawdę. Ja wyłożyłem sobie sprawę bez cenzury i uwierz mi, to nie był zbyt śliczny obrazek. Jesteś winien sobie wyłącznie prawdę, a nie dobre samopoczucie.
Twoje najważniejsze rozmowy to te ze sobą samym. I jesteś winien sobie wyłącznie prawdę. Ja wyłożyłem sobie sprawę bez cenzury i uwierz mi, to nie był zbyt śliczny obrazek. Jesteś winien sobie wyłącznie prawdę, a nie dobre samopoczucie. Twoje najważniejsze rozmowy to te ze sobą samym. I jesteś winien sobie wyłącznie prawdę. Ja wyłożyłem sobie sprawę bez cenzury i uwierz mi, to nie był zbyt śliczny obrazek. Jesteś winien sobie wyłącznie prawdę, a nie dobre samopoczucie. Zacząłem od siebie bezwzględnie wymagać. A robiłem to po to, by zyskać wartość we własnych oczach. Chodziło o to, ile jestem naprawdę wart. Zacząłem od siebie bezwzględnie wymagać. A robiłem to po to, by zyskać wartość we własnych oczach. Chodziło o to, ile jestem naprawdę wart. Zacząłem od siebie bezwzględnie wymagać. A robiłem to po to, by zyskać wartość we własnych oczach. Chodziło o to, ile jestem naprawdę wart. Zacząłem od siebie bezwzględnie wymagać. A robiłem to po to, by zyskać wartość we własnych oczach. Chodziło o to, ile jestem naprawdę wart. Zacząłem od siebie bezwzględnie wymagać. A robiłem to po to, by zyskać wartość we własnych oczach. Chodziło o to, ile jestem naprawdę wart. Jestem odważny. Jestem odważny. Jestem odważny. Jestem odważny. Jestem odważny. Jestem odważny. Nie mogę sobie pozwolić więcej na bycie tchórzem. Nie mogę sobie pozwolić więcej na bycie tchórzem. Nie mogę sobie pozwolić więcej na bycie tchórzem.